Siemanko, siemanko, z tej strony GrYfciu, witam cię w kolejnym odcinku z Warface'a, a dokładnie z Warface'a rankingowego. No co, słuchajcie, Srebro dwa, powolutku dążymy do Srebro jeden, później no ten goldzik, musi być ten goldzik, musi być, słuchajcie, ten goldzik. Natomiast z dodatkowych rzeczy zauważyłem, że teraz wrzucili coś takiego jak zlecenia, czekajcie, gdzie to było? Zlecenia ogólne zimowe wyzwanie. No i jest Kalwarii A K Alpha do dupnięcia albo Rayleigh A K czterdzieści siedem. Są tu jakieś etapy. Na większość z nich macie na mediach społecznościowych, czyli tak naprawdę jest to podbicie zasięgów w mediach społecznościowych Warface'a. No i macie Facebook, Reddit, Discord, Instagram, Twitter, no i na nowo to samo. Także jak coś, to macie takie nowe wyzwanie. Natomiast my ruszamy sobie z rankingowymi. Widzimy się za chwilę z meczu.
Bomb.
No i lecimy, moi drodzy, z tym meczykiem.
Początek rundy.
Pozdrawiamy od razu Karasia, który się trafił w drużynie przeciwnej. Ale tak widzę, powiem wam, po tych poziomach, to tak średnio wyrównany ten mecz. Przynajmniej jeśli chodzi o same levele. Ale póki co idzie dobrze. Start jest good. Żeby nie, żeby nie powiedzieć, że very good. A! Ale dostałem granata na ryjec. Na całe szczęście to od mojego, więc nie zabolało. No tu nikogo. Gdzie są wszyscy przeciwnicy, no? Tutaj gdzieś po lewej powinni być. Dobra, zbiegnijmy sobie tędy. Tu gdzieś są. Ty, ktoś z tyłu. To Karaś. Mam cię, kurna, no prawie.
Runda wygrana.
Aś, Karaś, kurna, z tym, tym, tym snajperem.
Wyeliminowaliśmy drużynę przeciwnika. Broń miejsc podłożenia bomb.
Ale w następnym chciałbym ze strzelcem zagrać. Zamieniłem sobie swo- swoją drogą A K Alpha na A K sto siedem.
Początek rundy.
Jestem ciekaw, jaka różnica będzie, jeśli chodzi o zadawany damage i tak dalej. No. No nie, kurwa, wyskoczyłem mu na twarz prosto. No nie, no tak to nie. Dawaj, medyk, podnoś, podnoś wszystkich. Tak jest, dobrze, dobrze, dobrze. Brawo, no i teraz mnie byś mógł jeszcze podnieść i byłoby superancko. No traf w niego. Ma jakieś lagi chyba, co?
Leci granat!
Jakoś tak. Dobra, mnie już nie podniosą, to na pewno. Mnie już na pewno nie podniosą, no ale może... Może chociaż... Oj, oj, oj. No plan był dobry, wykonanie było niezłe, ale no właśnie. No ledwo. No jeszcze jednego masz tutaj. Po lewej, po lewej. No, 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 no. Uciekł ci za drzwi. Może nie?
Rzucam granat!
No wydawało mi się, że za drzwi uciekł.
Jest dwóch na jednego, więc ciężko będzie mu. Bardziej w sytuacji, kiedy już się odkrył. Ładny flash. Dobrze, brawo. I jeszcze tam...
Runda wygrana. Wyeliminowaliśmy drużynę przeciwnika.
<gasps> Co?
Broń miejsc podłożenia bomb.
Co on ich porobił, ty? Ej, ale czemu ja mam A K Alfa? Przecież zmieniałem na sto siedem.
Początek rundy.
No dobra, trudno. No trudno, niech będzie ten alfa w takim razie. Dobra, granacik, cyk. Kurwa. Dobra, jeden zdech. A to mój biega, dobra. Wiem, że ktoś jeszcze za mną. No dostał heada! Dostał heada za prawie cały... No nie, jakiego pecha ja mam. Nie podnoś, nie dasz rady go już podnieść. No zostaw go, kozakia. Idź mnie podnieść, szybko! Stary, let's go. No, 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 nie, kurwa, zero H P. Ty Tripex, co ty odpierdalasz? Ciekawe, czy on mnie jeszcze raz będzie próbował podnieść. A on nie wie, gdzie on jest. On myślał, że tam, ale... Wydaje mi się, że tu ktoś był. O właśnie, mówię, że mi się wydaje, że ktoś tu był. Cześć, Karaś. Siemano. Jeszcze słyszę gdzieś kogoś. Ale nie wiem gdzie. W ogóle dobrze by było wiedzieć, gdzie jest paka na przykład. Tu mi się wydaje, że kogoś słyszę. A to nasz. No to gdzie są wszyscy?
Runda wygrana.
Gdzie ten Trip... Czekaj, gdzie ten Tripex?
Wyeliminowaliśmy drużynę przeciwnika.
On na dwójce go...
Podłóż przeciwnikom bombę w wyznaczonym punkcie.
Jezus. Czyli ten Imeran cały czas siedzi w tym jednym oknie?
Początek rundy. Bomba przechwycona.
Bez żartów, co? No nie róbcie sobie jaj, że on naprawdę siedzi w tym jednym oknie cały mecz. To nawet śmieszne nie jest, tylko już żenujące. No nie, suczo! Rudy mnie zabił! Teraz niech mnie ktoś podniesie ino, no. Plan dobry, wykonanie tak średnio bym powiedział. O, zajebiście, zaraz podnoś, szybko.
Bomba upuszczona.
No kurwa, no nie wierzę w nią, nie? Nie wierzę w tą medyczkę. On próbuje, próbuje podnosić. Jest ciężko, nie? Jest ciężko. No tu masz chłopa! Co tu się odpierdala? Co tu się oddupio, ty? Tam masz chłopa po prawej.
Bomba przechwycona.
No masz chłopa, masz chłopa.
Drużyna przeciwnika wyeliminowana. Wygraliśmy rundę.
Ten Kozakia gra tak słabo, jednocześnie tak dobrze przez to, że tak słabo.
Podłóż bombę.
Co tu się dzieje? Nie wiem, dobra, zagram tego inżyniera z powrotem.
Początek rundy. Bomba przechwycona.
Ale ja... Co tu się wydarza, nie? Dobra, spokojnie. No kurwa, już po plecach mnie coś bije.
Bomba upuszczona.
No ja jebie, znowu ta Rudy, no. I no po plecach i po plecach, no. Brawo, dobrze, Kozakia. Ja ten Kozakia niby gra mega słabo, ale gra lepiej ode mnie w tym meczu.
Bomba przechwycona.
Jakby o co tu chodzi? Co tu się dzieje? W ogóle wygrywamy cztery zero, tak chciałem tylko zauważyć. Ja chciałem tylko zauważyć, że wygrywamy cztery zero. No mnie już nie podniesie, trudno. No jest jak jest, słuchajcie, no jest jak jest.
Bomba podłożona.
Ładnie, ładnie. pięć zero będzie na pewno, tylko pytanie, czy sześć zero to wygramy. To by było ciekawe w sumie. Bo meczek nie jest jakiś... Nie jest uber łatwy, nie?
Runda wygrana.
Umówmy się, nie jest uber łatwy, jest taki...
Wyeliminowaliśmy drużynę przeciwnika.
Taki...
Podłóż bombę.
No taki, no. No, no taki w sumie taki.
Początek rundy.
Taki, taki, taki.
Bomba przechwycona.
Dobra, bombę sobie wzięli. A biegnijmy. Ja bym chciał na pewno wziąć granat i z nim nie wybuchnąć w rękach, kurwa!
Bomba podłożona.
Dobra, jeden porobił naszą dwójkę, trudno. Nie biegnij za nim, po co? Po co on za nim wybiegł? No, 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 ale panie kolego! Jeszcze jeden stąd. Nie?
Dobra, nic z tego już nie będzie. No i easy. Easy peasy.
Wygraliśmy rundę.
Dobrze, brawo.
Drużyna przeciwnika wyeliminowana.
sześć zero, ładnie, ładnie, podoba mi się to, podoba mi się to, no jakbyśmy mieli takie mecze cały czas. No, to to by było to. To nie no, dobra, żartuję, no nie mogą być tak proste mecze też. Tak jakby takie mecze były na styku, to takie bym wolał, nie? Przecież wiecie, że jest, nie wiem, sześć cztery albo, nie wiem, siedem pięć czy coś, no to takie mecze spoko, nie? Takie mecze sześć zero, no okej, no jakby są akceptowalne, ale umówmy się, bywają lepsze, nie? Bywają lepsze, to są po prostu łatwe, no. Są po prostu łatwe, ale nie dlatego, że ja dobrze gram, tylko dlatego, że mnie ludzie kierują. To jest jak jest, co nie? Jest jak jest, ale najważniejsze, że awansujemy zaraz w następnym meczu, tak podejrzewam. Natomiast w związku z tym, że tak łatwo nam poszło, no to co? Następny mecz. No i jazda, moi drodzy, jazda.
Początek rundy.
No zmieniłem na tego A K sto trzy, zobaczymy jak to będzie. No mam nadzieję, że będzie troszkę... Chociaż nie wiem, kurde, czy to A K Alpha, czy A K sto trzy. Jak myślicie, które jest lepsze? Tak realnie. Wydaje mi się, że to nie ma aż tak dużej różnicy. Przynajmniej jeśli chodzi o damage. Widziałem go tu. Może się cofnie. Albo i nie. Dobra, pomóżmy naszym. Dobra. Ty, oni tu rozjechali już, co jest? Ja jeszcze nikogo nie widziałem, a tu już jeden typ został. Co tu się dzieje? Halo? Dajcie coś postrzelać, co? Panowie. Panowie i panie, no halo, halo. No nie ma chłopa, no. On ostatni to chłop wsiąkł dosłownie, nie? Był chłop, chłopa nie ma. Ciekawe, czy on biega w kółko? Gdzieś się skampił, czy co? No nie wiem o co.
Runda wygrana.
A, no i Noby in Action go rozwalił.
Wyeliminowaliśmy drużynę przeciwnika.
No ale to stary, no zostawcie coś dla nas, no halo.
Broń miejsc podłożenia bomb.
Ja też bym chciał kogoś strzelić, czy coś. A nie, że...
Początek rundy.
No i chuj, no znowu sześć zero będzie. Takie mam dziwne wrażenie, nie? Dobra, tam podejrzewam, że ktoś zaraz będzie właził, więc niech łapie na ryj. A my tymczasem... Nikogo nie ma. Nikogo ni widu, ni słychu.
Siemano. Witam serdecznie, witam, witam pana Achillesa. Prosto w piętkę strzelony. I co? No i nie ma nas. Gdzieś tutaj się strzelają. No nie, kurwa, ale wpadłem! Aj, nie sądziłem, że spadnę tak na nich dwóch idealnie, no. Ale się buguje ta trzecia osoba. No chłopa tu masz, chłopa tu masz po lewej. A nawet dwóch! Dobrze, jeszcze nad tobą jeden. Nad tobą jest, no. Masz granata, wrzuć mu. Nie masz granata, też mu wrzuć. Teraz już za późno, już stamtąd poszedł. Się chłop zastanawiał godzinę, nie? No tu go gdzieś masz. No biega ci chłop w kółko tam na pewno w środku, no. Ale spokojnie, masz dwadzieścia sekund jeszcze. Na chillku. O, no i brawo, brawo.
Wygraliśmy rundę. Drużyna przeciwnika wyeliminowana.
Ale ładnie go jedzie, tylko no ta broń, no...
Broń miejsc podłożenia bomb.
Mówiłem, że ten Edge Rifle z Kinetika jest za mocny, nie?
Początek rundy.
Jest za, ewidentnie jest za mocny, w sensie według mnie to nie ma w ogóle rozrzutu ta broń. W ogóle nie ma rozrzutu. Więc no różnica dość kolosalna, jak ktoś ma rozrzut, nie ma rozrzutu, wiecie o co chodzi. O kurwa! Dobra, tu jest gościu. No i zero H P, no ja jebie. Ja jebie. Pozdrowienia Breaku, bo widać, że Polak. No podnoś go, podnoś go, nie wiem na co czekasz. Ogólnie ci medycy czasami tacy... A nie? Dasz radę? siedem sekund, stary, znaczy dziesięć sekund, przepraszam. I czemu mi pokazuje, że dziesięć, a tutaj są dwie? No, dzięki. Dzięki, mordo, dzięki. Ale gdzie jest ten ostatni, to my w sumie nie wiemy, nie? I tu jest. To jest, kurwa, skąd on się tu wziął niby?
Runda wygrana. Wyeliminowaliśmy drużynę przeciwnika.
What the fuck?
Podłóż przeciwnikom bombę w wyznaczonym punkcie.
Ale skąd on się tam wziął, tak szczerze? To ja nie wiem. Dobra, biegnijmy, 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 biegnijmy.
Początek rundy. Bomba przechwycona.
Żeby być szybciutko tutaj na górze. Dobra. Ty, ale tu nikogo nie ma. Gdzie oni, kurwa, wszyscy są? I co to? A, myślałem, że coś tu się świeci, a to po prostu... Okej. Bo takie malowanie jest w tym miejscu.
No przebiegał, ale mi heada strzelił.
Bomba podłożona.
Szrak. Ale mi heada strzelił. Dobrze, brawo. Na chillku. Słychać, że z prawej tam się dzieje. Dobra, na spokojnie. Mamy czas. No co? Przebiegł koło tego kurwa Evila i on go nie zauważył.
Runda wygrana. Wyeliminowaliśmy drużynę przeciwnika.
Ja pierdolę, ja byłem pewien, że on coveruje tamtą stronę, więc mówię, dobra, nie wychylam łba.
Podłóż przeciwnikom bombę w wyznaczonym punkcie. Początek rundy.
Na chillku.
Bomba przechwycona.
No i gówno, nie? Kurwa mać, no. A miało być tak ładnie, no. Dobra, niech łapią tam granat na ryj. I tak w sumie nikogo pewnie... Nie, ja w tą F dwanaście nie wierzę, nie?
Bomba upuszczona.
No kurwa, wywaliłem w chłopa tyle, a on się odwraca i one-hituje mnie z tego. <laughs> Ja kurwa nie wierzę w to. Jest niesamowite po prostu.
Bomba przechwycona.
No ale dobra, no, no kurwa, tylko ja mam dwa pięć, a jest pięć zero.
Wyeliminowaliśmy drużynę przeciwnika. Misja wykonana. Podłóż bombę.
Halo, ja bym chciał kurwa z kimś powalczyć.
Początek rundy. Bomba przechwycona.
A póki co dostaję na dziurę i nic z tego nie ma, nie? Naprawdę. No jakby tak być nie może, no. Ciekawe, czy ten gościu tutaj kampi. Masz chłopa za plecami.
Bomba podłożona.
Kurwa. Ty, oni się minęli. To jest. Dobra, paczka leży. Ale już wiemy przynajmniej, którędy gościu będzie wybiegał. No tu będzie, tu będzie, no ale flesza na ryj dostałem. Jeszcze jeden? Nie. Nie wiem, gdzie ostatni będzie? Gdzie będzie ostatni? Dobra, rozbrajamy. Nie no, żartuję oczywiście. Gdzie będzie ostatni? No i już wychodzą, widzę, no. Już wiedzą, że sześć zero, to co, po co mają się czekać? A może akurat by mu się udało i by pięć jeden było, no. Nigdy nie wiadomo, nie? Chyba że chłop kampi gdzieś, no to wtedy inna sprawa. No.
Wyeliminowaliśmy drużynę przeciwnika. Misja wykonana.
Słuchajcie. Chciałem powiedzieć, że to były oporowe mecze.
No ale wygraliśmy sześć zero razy dwa. Chciałbym powiedzieć, że szło mi w nich dobrze, ale nie szło mi w nich za dobrze. No ale wygraliśmy. A co do zasady, tutaj się liczy jakby rezultat, a nie to, ile się ma fragów. No tylko szkoda, że aż tak, że to K D jest kurwa w okolicach zero i pół, nie? No przecież to jest patologia jakaś. No ale to jest to, nie? Że dwie osoby jakby... No, no nie wiem nawet co mam powiedzieć, słuchajcie, naprawdę, nie? To jest trochę smutne z jednej strony, sobie tak myślę. No a z drugiej strony, no wiecie, no jakby no whatever, no. Najważniejsze, że co, że wbijamy, że dostajemy punkty rankingowe i tyle, nie? No ale no, wolałbym jednak mimo wszystko mieć te staty wyższe, aniżeli niższe. No ale no nic, słuchajcie. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę. Zostawcie jakiś komentarz, jeśli nie subskrybujecie, to zasubskrybujcie mój kanał. Zachęcam też do wspierania, przycisk wesprzyj. Dziękuję wam za oglądanie i zapraszam was do następnych odcinków. Na razie, no i cześć.